Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, na moim oto kanale i z tej strony oczywiście Soyvlix, a dzisiaj będziemy sobie grać w taki, no horrorek, ale nie horrorek, na Robloxie pod nazwą Midnight Cultist. Więc, no, grać będzie ze mną jeszcze taki mój jeden koleżka, a resztę dowiecie się na filmie. Więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, chyba z O B S-em jest git, I guess. Ale teraz tak. Łe. A.
Sprawdzamy kanały.
No. Jezu, ale ja mam tutaj spadki F P S-ów, jak się, się na ten las patrzę. Boże.
Co nie?
Co?
Ty czekaj chwilę.
No.
Chodź na chwilę.
No.
Coś napierdalało przed chwilą.
No. O, flashlight. O. Aha, ten flashlight gówno daje, zajebiście. To. A. Much better. Jezu Chryste. Boże.
No, też tak pojebał.
Multiple people have gone missing over the past few days.
Łe.
If you see anything out of the ordinary, report it immediately. Try to stay inside if possible.
A, to jesteś najkurwa wziął.
Alright. Um, to w takim razie wiesz co? No, support.
Zamknij okno.
Co to? A. W sumie to ma jakiś tam sens. Boże!
Kurwa.
Jezu! Zajebiście.
Zamknij ci kurwa.
Dobra, ja idę. Tam trzeba.
Nie, ja idę.
Nie, ja.
Nie.
Ja. Ja jestem pierwszy.
Ja. Kurwa, co to tutaj jest? Ja skoczę na dół. Oj, widziałem cię, jumper. Ej, uważaj, bo tam może być taki jeden fajny ziomek.
Jaki? I, I don't know what you're talking about.
Dobrze ci idzie.
A jak mi coś za... O,
No finish to kurwa z tego.
Może tą latarkę trochę zgaszę.
No.
No zrób to. Chłopie, rób to. Dobra, jest, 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 wracaj, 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 wracaj. Szybko, szybko, szybko.
Nie mam sprintu, nie, nie mogę ten sprintować.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, jak coś, to zejdę do ciebie. Znaczy nie zejdę, ale tak.
Check the radio channels for any emergencies. Weź sprawdź ten radio. Kanał radia.
Dobra, kurwa.
Nie, dobra.
Co idiota. Włączam, włączam, kurwa.
Must been... Must been... No, daj mi doczytać, debilu.
Przeglądam.
Before your shift ends, the radio feed needs updating.
Musi się zaktualizować, kurwa.
First head to that lower floor and make way to the transmitter. A... Łe? A to to?
No.
O, to to.
Czekaj.
No ale gówno tutaj widzę, no. Jezu. Ta latarka gówno da.
All you need to do is hold the lever down until the button turns green. Once it does, you need to get out of there, fast. The boards you are standing on aren't designed to hold weight for more than a short period of time.
Zajebiście.
Dobra, włączaj to i szybko zapierdalaj tutaj.
No.
Niech się zmienia na...
Ue! Nic nie widziałeś. You didn't see fucking anything. A.
O.
Czemu mamy dwa drzwi tak w ogóle?
No i mam pojemne są do badania.
Mm.
Czego kurwa drzwi nie ma chodzą?
No da się. Tak do radio trzeba. No, co mnie popychasz?
No, kurwa. No byłem jest.
Uff!
Co to w ogóle? Co to było?
Zamknij ty to debilu.
Ale
No zamykaj, czemu to się nie da...
ale, ale bym jumpscare'a
Mhm. No zapal to debilu.
Ej.
No.
Słuchaj, ty jeszcze animacji chodzenia. <laughs> Ty, ty się tak...
Do you lock the doors at the Ranger Tower?
Ty się tak po prostu, ty...
Ej!
A, no, no, no nie da się. No nie da się do cholery.
A co my mamy z nimi zrobić? Zjeść je później?
A skąd wie, to wiesz, mo- może ten, mamy je sobie do dupy wsadzić.
Zrobić.
O.
O, w końcu.
No.
Ja przed... Zgaszę. Będzie, bo widzimy wtedy lepiej przez okno, kurwa.
Spooky.
Kurwa. O, czekaj.
Help me. There's someone trying to get into my tent.
No i kurwa spierdalaj, co my tu tam?
Czekaj na chwilę, muszę coś zrobić. Dobra, możemy.
No chodź. Idziemy, dawaj. Drzwi zamknę. Idziesz, kurwa, czy co robisz?
Nie mogę tutaj skoczyć. O!
No.
O.
Co?
Jestem na dole. Hihi. Dobra. Jak to mi zaraz coś na ryj wyskoczy, to się tak zesram, że...
Ej. <laughs> Zaraz ja ci mogę na ryj wyskoczyć.
Prze... Co to było?
Kogo? Włączyłem latarkę.
Hmm. Okej. Dobra, ta latarka gówno daje. Ewidentnie.
No chodź, kurwa. No.
This is a trap. Run.
I ty jeszcze się tak suwasz mi po tym. Jezu.
Ale fajnie.
Ojej, będę chyba to musiał ściszyć przy montowaniu. To jest tak w cholerę głośne, to ja ci nawet nie słyszę teraz, nie?
Ja też. Szybko, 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 szybko.
Suwasz tylko po tej podłodze. O Jezu.
Było. Ale nikogo nie ma przecież, no.
Prawie bym spadł. Night. Noc szósta. Co to? F NAF jest, że noce są tutaj jakieś...
Ej, co jest? Paczki dostaliśmy.
Co zosta... A, no.
Eee, ja myślałem, że my paczki dostaliśmy i że będziemy ten.
Fakty.
Czekaj, bo pudełka kurwa pakuje. Zajebał mi.
Hehe.
Dobra, idę sobie jeszcze tam. Ej, co to jest?
Musimy zabrać... Po co?
Chuj. O chuj.
Nie wiem właśnie.
Kurwa, broń.
No, no to czemu... Jezu. O. Ech.
Robimy to
Co my teraz tak tu siedzieć będziemy? Check the radio. No, Jezu, nie chcę. Co ty robisz?
Some sort of creature is heading towards the Ranger Tower. You have thirty seconds to either leave or hide.
A gdzie my się mamy kurwa ukryć?
No what fuck this?
Wiesz co? Fuck this. Idę się schować tu.
No.
Ej, chodź tutaj, chodź tutaj za, za.
Co ty się tak śmiejesz? Co? Co?
Tu zaraz na pizdę wyskoczy.
Zajebiście. Ale my drzwi zostawiliśmy otwarte przecież, to czemu?
Co jest, <laughs> kurwa? Co to kurwa było? Nas coś zabiło, czy co?
Ech.
Mieliśmy chyba uciekać.
No.
<laughs> No to co jeszcze?
Uh. O, why not? Dobra, nie.
Jeszcze raz to robimy. A gdzie ty kurwa jesteś?
Czy nas wywa...
Czy nas rozłączyło? Cześć.
Witam.
Dawaj, robimy speedruna, robimy speedruna.
Mhm.
Ej, dobra, a ty pójdziesz tam sam do tego gówna, że tam fałszywy alarm?
Mogę.
To idź. To ja pójdę na te piętro sobie na ogarnięcie.
Okej.
A.
Noc druga.
No dlaczego?
Ech. A ile tutaj nocy było?
Czy robisz?
A dobra, to jest tak, gdzie... Mm. Okej.
Co my tu mamy? Siedzieć jakieś?
Nie da się tych drzwi zamknąć teraz.
Oszczędzamy.
Jezu. Boże. Moje serce.
Sprawdź kanały radiowe, staro jebane, a nie się bawić.
Słuchaj. W mordy ci świecę. <laughs>
Latarek używajmy. Brand kurwa.
O, lepiej. sześć na siedem. No.
O.
Teraz możemy wyjść? Nie możemy.
Do you lock the doors at the Ranger Tower?
Nie.
Co to było, Boże? Jezu Chryste, się zestrałem.
Proszę.
Tego pisku gównianego.
A szczury. Nawalaj w te szczury, jakbyś nawalił w jakieś.
No.
Szczury się zachowują gorzej niż ty. O ile ja raz tam radiowe sprawdzę. To ja mam pomysł.
Jaki?
Help me. There's someone trying to get into my tent.
Idziesz tam sam.
Dobra, okej, dobra.
A to ja sobie pójdę do toalety w tym czasie.
Okej.
To ciszy.
Hmm. Co? Może to był tylko jakiś ptak?
This is a trap. Run.
No. Okej.
To mnie w ogóle nie goni chyba. A.
Dobra, ja się wypierdalamy.
Jezu, czemu mi się to jumpscare ten, ten.
A bym ci jumpscare'a w sumie nawet dał.
Co?
Ja bym ci w sumie jumpscare'a dał.
No, ja też, ale... Jestem spłukany.
Dokładnie, dokładnie ja też. A byłem pierwszy.
Dobra, zamykam. No czemu nie mogę z...
No my idziemy, światło zgasz.
Nie.
A, są się nie. Pochyl się barakadara i wiemy jak my to jest. Dobra, idziemy.
Nie wiem.
No i jumpscare'a kupiłem jakieś.
Może, no.
Palimy teraz.
Dobra.
Dobra. Ja już drzwi otwarłem, a stąd zaraz to jest.
Okej.
Czego my stąd wyjść nie umiemy? Tędy będziemy musieli uciekać.
Eee, I don't know. No weź ten, szczekuj to radio. No. A.
Some sort of creature is heading towards the ranger tower.
No to którędy? Tędy, to tędy.
You have thirty seconds to either leave or hide.
Dobra, to teraz tak, gdzie spieprzamy?
Na dół. Auto mamy na dole.
A no faktycznie. Oj, oj.
Skaczemy na dół?
Ja już to zrobiłem.
Ja.
No i gówno z tym autem, nie da się nic zrobić. No nic się zrobić nie da. Dobra, you know what, adios, compadre.
<laughs> Nie no, jedziemy przecież.
A! Jak jedzie? Ja, jak ja nawet nie mogłem do tego auta wsiąść.
<laughs> Ja też. You know what? Chyba to wszystko.
No. To. Dobra. To ja się z wami żegnam, moi drodzy widzowie, do następnego i... Pożegnam się.
Adios.
No. Adios, compadre.